Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. I prawdziwy klimat świąteczny. Niedzielny poranek.
Piękny, słoneczny.
Tak jest. I cóż zrobić?
Przynajmniej tak wygląda za oknem.
Dobrze jest czasami poczytać sobie dobre rzeczy. Nie to, żebym robił autoreklamę, ale patrz. Kościół to nie firma, nie upadnie. Co byś powiedział o takim tytule?
No, bardzo ciekawy i konkretny temat, tak? No bo Kościół to nie jest firma, która jeśli nie ma dochodów, upada. Kościół to wspólnota ludzi, Kościół to Kościół zbawionych w niebie, tak?
Dobro duchowe.
Kościół pielgrzymujący. No więc e, temat, no, bardziej chyba chwytliwy taki do poczytania, nie? Bo wielu ludzi nam zarzuca, że Kościół to właśnie przede wszystkim pieniądze, tak? A Kościół to nie pieniądze, tylko ludzie, którzy go budują, tworzą jako wspólnota.
Tak, ale zobacz, że y, taką wspólnotowość też, no mówimy o świętach, to jeżeli nawet chodzi o msza pasterska, pasterka.
No, zobacz, człowieku.
Myślę, że taka msza, ja nie, nie robiłem takich statystyk, ale czy więcej czasem nie uczestniczy w pasterce niż w rezurekcji?
Ehm, I tak i nie, tak mi się wydaje, ale sama msza pasterska to jest y, coś pięknego, tak? Po wie, wie, wieczerzy wigilijnej, po śpiewanych kolendach udajemy się wspólnie z rodziną na mszę, tak? No i to jest ten urok o godzinie dwunastej w nocy, dwudziestej czwartej. No wiadomo, teraz trochę wychodzimy naprzeciw ludziom i mówimy, że dwudziesta druga, tak jak w tym roku wyjątkowo z racji pandemii nawet o dwudziestej u nas w parafii. Ale nie wiem, jakby to tak określić do końca, ale ta msza ma swojego rodzaju klimat, tak? Myślę, że to dlatego też, że pierwszy raz śpiewane są kolendy na niej. Takie uroczyste wnoszenie Pana Jezusa, nie? W ogóle sama nazwa, msza pasterska, nie?
Nie wiem, jak to jest w parafii, bo tu nigdy nie byłem jeszcze, dopiero będę pierwszy raz na święta, ale jest tak, że idzie się w mroku i światła się rozpalają na chwałę.
Na chwała, tak.
No właśnie, to jest też tak, takie z Panem Jezusem.
Idzie się z, z Panem Jezusem, a księża niosą jeszcze zimne ognie.
O, proszę bardzo.
O, tak, także takie, no naprawdę miłe doświadczenie. Podobne doświadczenie miałem w parafii rodzinnej, nie?
Nie wiem jak to, naprawdę nie mam jak to określić, ale ta msza ma naprawdę swój klimat.
Atmosfera wyjątkowa.
Tak.
Ale zauważ, zauważyłeś, że właśnie to jest to, że zawsze pasterka kojarzy się z tłumem ludzi, który jest, który śpiewa te kolendy. Wczoraj też mówiliśmy o kolędowaniu właśnie.
Śpiewa, to nie, że mruczy, tylko...
Ale sam fakt, nie, bo tak z ludzkiego punktu widzenia to tak, no siadamy do wieczerzy wigilijnej, są też te emocje związane z tym, że ktoś z rodziny przyjechał i, i, i czasami ta atmosfera jest taka bardzo żywa, taka uroczysta. I przychodzi ten moment pasterki i ta, czy, czy nawet czy na dwudziestą drugą, czy na dwudziestą czwartą, już jest późno. I to nie jeden już powiedział, a jestem zmęczony, nie idę. A mimo to tłumy ludzi idą do kościoła i chcą właśnie uroczyście świętować narodzenie Pana Jezusa. Że nie skupiają się tylko na tym, co w domu, ale także to, co i w kościele.
No i piękne jest to, że uroczyście, rodzinnie, tak? Czyli z tymi małymi dziećmi, które tam gdzieś niejednokrotnie śpią już na rękach, ale myślę, że to się wywodzi z tradycji, tak? Że jednak są takie momenty w życiu każdego z nas, że jednak ta Eucharystia jest ważna, nie? A ta pasterska msza ta, tu tego, do tego doprowadza, tak? Ku temu zmierza. Tak mi się wydaje, że to jest po prostu... No naprawdę, nie wiem jak określić to, dlaczego akurat tak się dzieje, że tyle ludzi jest, no ale to jest naprawdę piękne doświadczenie. I nawet jak się mówi, że z roku na rok jest coraz mniej ludzi, nie widać tego na pasterce, nie? Myślę, myślę, że to jest ta tradycja przekazywana, nie?
No tak. Że tak mówią, że w kościele są dwa razy do roku. Na Boże Narodzenie i na Wielkanoc.
Tak, na pasterce i na rezurekcji.
Tak jest.
Także no piękne doświadczenie Kościoła, wspólnoty, tak?
Zresztą ta sama msza święta, tak? Jak to chyba wczoraj mówiłeś, tak? O tym, że jeszcze jest takie postawienie na to kolędowanie, że ludzie mogą i razem pokolędować w tej, w tej mszy świętej pasterskiej. Jest takie, że nie ma takiego pośpiechu szybko, szybko, tylko przyszliśmy się modlić, wiemy po co jesteśmy. No to też dokładnie.
Nie dwie zwrotki kolendy i lecimy dalej, tylko rzeczywiście, no tutaj jest czas, żeby sobie pośpiewać, poprzebywać ze sobą.
Ale tak też myślę z perspektywy człowieka przeżywającego Adwent, nie? Że to jest taki czas oczekiwania, oczekiwania. I co prawda te cztery niedziele Adwentu to mijają bardzo szybko, bo zobacz, że już mamy ostatnią niedzielę Adwentu.
Tak.
A mimo to jest ten takie oczekiwanie i jest taka, taka właśnie taka nutka y, tej radości z tego, że o, mamy taki moment. Mimo że on się powtarza co roku, ale przynosi on też taką radość.
No, skończył się jakiś czas tam porządkowania tego wszystkiego, nie? No i teraz w końcu człowiek radosny może iść na mszę, bo usłyszy naprawdę wesołą nowinę, tak? Wesołą, radosną nowinę, że narodził się Pan Jezus i, i myślę, że tutaj jest też bardzo duże znaczenie, tak? Że po tych czterech, mimo to, że Adwent jest takim już czasem teraz bardziej radosnym, starsze pokolenia wiedzą, że Adwent i Wielki Post bardzo przybliżone są do siebie i to ich, im zostało, tak? To jednak ten czas oczekiwania, to jest tak samo jak małe dzieci oczekują na prezent, Tak jak żona oczekuje na męża, który wraca skądś tam, nie? Jak my oczekujemy na kogoś, kto ma nas odwiedzić, nie? To to jest właśnie taki czas. I ten ktoś do nas przychodzi, odwiedza nas, nawiedza, daje się poznać właśnie w postaci małego dzieciątka Jezus.
I to jest piękne.
I chociaż co roku można powiedzieć, że taka sama msza, tak? To jednak ta msza rzeczywiście buduje. O północy, wyjątkowo. I to jest piękne. No i za to Panu chwała, że tak się co roku dzieje i za to się cieszmy, no.
Tam za kilka dni będziemy przeżywać pasterkę i zachęcamy do tego, żeby zachęcać domowników do uczestnictwa we mszy świętej pasterskiej.
Oczywiście, tak jak od kilku dni, rodzinnego zachęcamy pielgrzymowania na mszę.
Bądźmy tego dnia razem.
Zawsze. Wigilię i święta spędzajmy w gronie rodzinnym. To co?
I wracamy do niedzielnych obowiązków duszpasterskich.
Tak jest. No i zapraszamy jeszcze tych, którzy nie skorzystali, aby skorzystali z sakramentu pokuty i pojednania.
A może zachęcimy też jeszcze naszych widzów takiej odwagi może w komentarzach. Jak wy przeżywacie pasterkę?
Oczywiście, podzielcie się z nami. My to mówimy tak bardziej z doświadczenia swojego.
Bo na przykład są ludzie, którzy na przykład lubią pasterek o godzinie dwudziestej drugiej. Są tacy, co lubią o dwudziestej czwartej, a są tacy, co lubią przyjść na dwudziestą.
A są tacy, co nie idą w ogóle na pasterkę i świętują w drugi dzień, bo są umęczeni po tym wszystkim.
Tak.
Podzielcie się z nami doświadczeniami.
Którą pasterkę wybieracie, czy mszę dwudziestego piątego grudnia? A my się żegnamy z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.